Siema, widzowie, jestem Vixu Pixu. Zastanawialiście się kiedyś, jak wygląda Poppy Playtime w Robloxie? Ja też się nie zastanawiałem i wiem, że już jest milion odcinków na moim kanale, jak to zrobić, ale dzisiaj zobaczcie 1001 odcinek. <laughs> Co to jest? Aha, <laughs> czajcie, że ktoś jest taki leniwy. <laughs> Ja pierdzielę. A wiecie, że ten kod Poppy Playtime można było wpisać od przodu i od tyłu? Wiem, każdy to pewnie wie, ale co mi tam. Kurde, ale mnie to boli, jak widzę, że tej maski nie mam. <laughs> To jest takie przykre, no taka fajna była. No trudno. <clears throat> Aj, bugi tekstur już widzę. Także witam was w kolejnym odcinku z Poppy Playtime na Robloxie. 2, 3, 2, 3. Aha, to banalny kod. Szkoda, że nie mogę sprintować. 2, 3, 2, 3. Enter. Okej, to było zielona kaseta, tu jest, dobra. Wiem, że już było milion odcinków na moim kanale, jak... Aha, mam już dwa grabpaki. Ej, weźmy jej, zabierzmy wszystko. Błagam, zabierzmy jej wszystko. <laughs> Ej, wiecie, że jak ona tu wejdzie, to nie będzie miała żadnego grabpaka i nie będzie mogła dalej grać? To się nawet nie trzyma tamtego. A to jest głupio zrobione, widzowie. Ciemność? Aha, Jezu, dobra. Ale zlagowało, czemu taka gówniana gra tak laguje? <laughs> Dobra, widzowie, mam nadzieję, że wam jest... Czemu chciałem powiedzieć, mam nadzieję, że wam się film spodobał. Mam nadzieję, że wam się film spodoba, bo myślę, że może dzisiaj być śmiesznie. Chwila. A najpierw nie powinienem iść tu? Jakby... O nie. O nie. Dobra, jakieś bambiki na starcie. No te serwery, czy co to jest, jest trochę za wysokie moim zdaniem. Aha, nie, tu... A, czajcie to, <laughs> że chłop... Dosłownie chłop nie zaimplementował tej... Czemu ten plakat nawet nie wisi, tylko po prostu stoi tam oparty. Czajcie, że ten chłop specjalnie nie umiał zaimplementować... Nie umiał zaimplementować <clears throat> tego taska, co tu był i po prostu to wybudował, ale nie dał nam tego do zrobienia, nie potrafił też tutaj zamieścić klucza, gdy to zrobimy. Nie, to było po otworzeniu jakiegoś wejścia, tu nawet nie ma wejścia. I czemu tu, co tu robi płot? Dosłownie chłop wszystko zrobił tak biednie, <laughs> żeby po prostu ludzie klikali, bo widzą Poppy Playtime, na przy Poppy Playtime, Poppy Playtime in real life Roblox i już każde dziecko kliknie. Dlatego gram w takie gry, <laughs> bo lubię mieć z tego bekę, jak to jest źle zrobione. Nie mówię, no nie wiem, czy ja bym lepiej zrobił grę. Na pewno za pierwszym razem bym na pewno syfiasną zrobił grę, ale gdybym już posiedział nad tym przez... Aha, tu <clears throat> okej, można otworzyć i zamknąć. Na pewno gdybym posiedział nad tą grą przez przynajmniej kilka miesięcy. Aha. O.
Nice, fajne bugi. Ja pierdzielę, jesteśmy na starcie. Teraz sobie zdałem sprawę z tego, że wziąłem wszystkie grabpaki i nie jestem w stanie nic zrobić dalej. Yeah. Dobrze zrobiona gra. <laughs> Super. Nie, nikomu tego nie polecam. <clears throat> Nikomu tego nie polecam. No ale jakbym posiedział, wracając nad tą grą. Okej, tu przynajmniej jest niewidzialna ściana. Posiedziałbym przynajmniej nad tą grą kilka miesięcy, nad własną, nie mówię, że jakiś pseudo Poppy Playtime Roblox. Tylko czemu, czy chłop specjalnie to zrobił, czy co? No nie, to nie zrobił tego specjalnie, on po prostu jest... Nie umie postawić dobrze ściany albo podłogi. <laughs> To prowadzi donikąd te schody. Już mógł tu zrobić taki... Mógł tu taką platformę dać chociaż czarną. Aha, a to nawet... <laughs> Ja pierdzielę. Dobra, no... Ja wiem, że tak jadę, ale lepszej bym gry nie zrobił, ale... Ja bym się chociaż przyłożył, no. Przyłożyłbym wagę do detali <clears throat> i naprawdę postarał się to ładnie zrobić. A ten, no widzicie co to jest. A ten chłop chyba jaja robił. On to robił wszystko dla kontentu. W sensie, żeby ludzie wbijali na tą mapkę, a to jest gówno, a nie gra. W sensie Roblox jest spoko. Ludzie potrafią robić fajne gry na Robloxie, tak jak Doors, albo nie, chociażby Kupi Bloxburg. Jest fajny, śmieszny i jest sens grania. Tak, ten model Hakiego jest piękny, wiem. Mhm. Wiem. Jest piękny. Ciekawe mnie tylko, czy mnie zabije na hita. Wiecie, ludzie potrafią robić... No, duży to ma sens. Wiecie, ludzie potrafią robić fajne gry, ale niektórzy robią je po prostu źle. Ale to jest bez sensu. On tam biega, jak ja mam go? Wiecie co, wejdę na inny serwer po prostu i tyle. Ogólnie to jest ta gra jak coś, ile tam Classic Chapter 1 to jest syf, nie polecam, nie grajcie w to. O nie, <laughs> jeszcze coś mi... Czy to jest tylko jeden serwer? Yeah. Co? 32% ludzi, 18 głosów i ktoś to lubi? Jezu. To naprawdę musi mieć niskie wymagania. Dobrze, żeby ten film nie był za krótki, bo to będzie bez sensu. Weźmy multiplayer. Włączyłem jeszcze jedną grę z serii Poppy Playtime Chapter 2 na Robloxie. I... Okej, to już wygląda zacnie. O ile poprzednią część mogłem mocno krytykować, bo była gówniana, nie oszukujmy się. No to wygląda spoko. Okej, to jest jakiś noob, bo widzę po jego skinie. <laughs> Nawet nie wiem, czy on dołączył, chyba nie dołączył i gram sam. No niestety. Ale już widzę, że to jest lepiej zrobione niż ta poprzednia gra. Już po samym wstępie widzę, że to już jest lepiej zrobione, nie? <clears throat> Nie mówię, że to będzie dobre. Nie mówię tego, że to będzie super gra.
Powiecie jednak, jak próbujecie robić grę w innej grze, to to zawsze źle wychodzi. Nie wiem, taki Minecraft w Robloxie? Syf. Nie wiem. FNAF w Robloxie? No dobra, akurat FNAFa jest dużo dobrych gierek. Jak to było? FNAF Cooper? Cooper to była bardzo dobra gra. Okej, już widzę, że jest lepiej. FNAF Cooper to była dobra gra. FNAF na Robloxie. Forgotten Memories to było zarąbiste. Wow, to było super. Co jeszcze mieliśmy? Dużo fajnych gierek naprawdę było. Akurat z FNAFa. No i wiadomo, o horrory wychodzą ludziom na Robloxie najlepiej. Moim zdaniem. Reszta gier jest spoko, ale nie jest to jakieś nie wiadomo co. Okej, ale Ludwik, czy ja w to kiedyś nie grałem? Coś mi się tak kojarzy. Okej, Q. Muszę podejść bliżej. A, no electricity, dobra. Czy nie mogę tego chwilowo zrobić? Mogę wejść do biura. I need a key. Okej. O, moja ulubiona mechanika. <laughs> Nie, nie lubiłem tej mechaniki nigdy. <clears throat> Dobrze, wracajmy. Okej, dobra. <laughs> To jest głupio zrobione, no to jest bekowo zrobione, no ale mam prawo się z tego pośmiać, jest to śmieszne. I czemu zbieranie klucza trwa tyle, co otwieranie drzwi? Jaki to ma sens? You got the key. Tak, zauważyłem. Tylko chwila, tu jest dziwna narracja, bo <clears throat> na początku było I need the key, czyli ja potrzebuję klucza, a teraz było ty zdobyłeś klucz. Czyli tak jakbym ja mówił do kogoś, ale to gra mówi do mnie, więc ta narracja nie ma sensu kompletnie. To jest głupie. Dobra, coś tu jeszcze mamy, jakiś kratyk. Co w ogóle, to jest okno z kratami, czy jak? Okej, idziemy, idziemy, idziemy. Nie, ja mam dziwne wrażenie, że w to grałem. Ale szczerze, chapter drugi Poppy Playtime był najsłabszy z tych wszystkich trzech. Aha, co tu się stało? Widzisz tę animację? Hey player, I'm Poppy, use the grab pack. Use the grab pack do czegoś tam. Okej, coś się robi, a nie powinienem tego przeciągnąć przez te słupki? O to chodzi? Myślałem, że się otworzą przez chwilę. O to chodzi? <laughs> Nie, co? Dobra, a weź wróć, zobaczymy, czy to o to chodzi. <clears throat> Mówię, co to jest to control? O co z tym chodzi? Have electricity. Dobra, nice. Okej, no to już jest lepiej zrobione. Wiadomo, nie jest to majstersztyk ani nic. Oj, zbagowałem kratę. Dobra, nawet tych drzwi nie otwieram. To nie ma sensu. Ja pamiętam, co tu się będzie działo.
Jakże mógłbym zapomnieć? No. Ściana. <clears throat> Jest. Tak nieudolnie to było zrobione. Mhm, wpadamy w tunel. To jest cutscenka. Ty, tam jakiś chłop. Praktycznie mnie wczytało do innego tego. Rury właściwie są. No jakby ja, gdybym pracował w takiej firmie, nie chciałbym takich głupot. W sensie. Oj, oj! Nosy? Nie wiem, co to jest. Nobody's here but nosy. Wake up. Ty, ale. Okej, jestem, już się bałem, że się gra skończy, bo mnie zbagowało. No daj tam przejść. A bo ja już to naładowałem? O, dobra, już. Use lever. Okej, naładowałem to. Nie wiem, te mechaniki są takie jakieś. Też ludzie nie umieją zrobić takich rzeczy. No ja rozumiem, też bym tego nie umiał, ale powinni posiedzieć. Mimo wszystko nie mogę. Wiecie, nie mogę <laughs> bronić takich gier tym, że to jest ciężko zrobić. No nie, jakby się postarali, to by to zrobili i nie byłoby to takie ciężkie wcale. O, super. Ta, co zabrała mi rękę. Ja pierdzielę. No elo. No elo. Okej. To było weird. Bardzo. Okej, dobra, działa. No to działa tak ulanie. A tu był wielki plakat, pamiętam, tu był wielki plakat tych wszystkich Bigger Bodies. Nie, Bigger Bodies to było to, że każda zabawka jest mała i ma swój większy odpowiednik. Uuu, tu się robi mroczniej, patrzcie, patrzcie, patrzcie. Pewnie chłop nie umiał dać efektu, żeby było ciemno na suficie, więc dał po prostu ciemno wszędzie. <laughs> Na stówę tak było, na stówę. Okej, te gry pokażą, jak jestem mądry, twardy i w ogóle silny, please find coś tam. Dobra. No i jak to mam uruchomić? Okej, muszę tymi dźwigniami, dobra. Ciekawe, czy to są słowa w oryginał. W sensie fajnie by było. Handle with care. Kurde, jak mnie to denerwuje, że tak muszę z opóźnieniem tego grabpaka używać, to jest takie durne. Dobra, tam się nie da wejść, musimy iść naokoło. Tylko, że jest problem, bo ja nie umiem skakać. W sensie, no, dosłownie, moja postać. Okej, jak ja to przeszedłem? Okej? <laughs> Jak ja to przeszedłem? Co jest grane? Tylko wiecie, że ja już stąd nie wyjdę. Okej. Idziemy tunelem. Tunelem wykopanym naprawdę logiczne. I tu zrobimy zieloną rączkę. Okej, co tu potrzeba było farby? Tu potrzeba było farby. Sorry, sorry, że ziewam, ale trochę to nudna gra. Trochę nudna. Okej, mamy farbę, bierz, bierz, bierz. Czemu wszystko jest na F, no do cholery? Czemu nie może być na E? Przecież E to jest podstawowy klawisz, żeby robić cokolwiek. Klawisz akcji. A czemu F? Did I feel? No i nie wiem, nie wiem.
Dobra, what next? What next? Oj, coś zrobiłem? Już na F, tak. 100%. Okej, biały płyn. Coś, nie wiem co tam. Znaczy to jest na łapki, ale... No i tu będzie jechało pół godziny. There is paint, okej. Okej, wzięliśmy 4 łapki i mamy tylko jedną, nice. O, teraz jest na E. I pewnie czerwonej mogę użyć na... Znaczy to było na... Aha, bo oni dali... O Jezu, rozumiem, czemu oni nie dali na E. No ale to jest takie durne, jak ja mam tu wskoczyć? Jakimś cudem ta postać podskoczyła, ale to nie byłem ja. No i znowu to samo. Aha, bo ona po prostu w to wchodzi. <laughs> O jest. Idź tam, idź. Elo. O nie. Zaciuka mnie. No. Spadówa. Nie, no co mam zrobić teraz? Halo? Aha! Czy to jest takie biedne, że to nawet gry nie będzie? O, ja piernicz. A tu będzie brom. Tam nawet gry nie było. Tam nawet... A, nie gram. Nie. Nie, mam dosyć tej gry. Sorry. A to takie gówno jest. Przecież tam nawet nie było minigierki z tymi kolorkami. To była najlepsza część, kurde, całej tej walonej gry. To było najlepsze w tej całej grze te kolorki. Najlepsze co było, a tutaj... Nie, dobra. Widzowie, nie grajcie w te gry na Robloxie. W jakieś podróby Poppy Playtime, inne pseudo rekreacje tej gry. Nie grajcie w to. Nie polecam. Mam nadzieję, że wam się film spodobał. Trochę satyryczny, ale wiecie. Dobra, siemano. Ja mam to. Ja już nie, więcej tego nie nagrywam. Więcej. Bo to ja powinienem się z tego śmiać, a ja bardziej się załamuję niż się śmieję z tego, co tu się dzieje. Dobra, siemano. O, on mi się kojarzy z zieloną rączką.